Moskwa, sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Lotnisko Tuszino, wypełnione tłumami widzów podczas corocznego pokazu lotniczego, a wśród gości honorowych znajdują się atasze wojskowi Stanów Zjednoczonych i kilku innych zachodnich mocarstw. Amerykanie obserwują radzieckie samoloty z profesjonalnym zainteresowaniem, notując w swoich raportach każdy szczegół, jednak nic nie przygotowało ich na to, co zobaczą za chwilę. Nad horyzontem pojawiają się trzy gigantyczne sylwetki, które zbliżają się do tłumu w idealnej formacji, a amerykańscy oficerowie natychmiast rozpoznają charakterystyczny kształt kadłuba i skrzydeł, ponieważ te maszyny wyglądają dokładnie jak ich własne bombowce B dwadzieścia dziewięć Superforteca, najpotężniejsza broń strategiczna w arsenale Stanów Zjednoczonych. Niektórzy z obecnych zaczynają szeptać, że być może Stalin po prostu odmówił zwrotu amerykańskich bombowców, które wylądowały na terytorium radzieckim podczas wojny. Jednak w tym momencie na niebie pojawia się czwarty samolot, który dołącza do formacji i wtedy wszystkim obecnym dosłownie opadają szczęki. Cztery identyczne bombowce z czerwonymi gwiazdami na skrzydłach przelatują nad głowami oszołomionych widzów, a Amerykanie uświadamiają sobie przerażającą prawdę, że Związek Radziecki nie tylko zatrzymał ich samoloty, ale zdołał je skopiować i uruchomić masową produkcję. Józef Stalin właśnie pokazał światu, że posiada flotę bombowców dalekiego zasięgu, zdolnych przenosić bomby atomowe nad całą Europę Zachodnią i Stany Zjednoczone. A zimna wojna właśnie wkroczyła w nową, niebezpieczną fazę. Aby zrozumieć, jak doszło do tej sytuacji, musimy cofnąć się o kilka lat, do momentu, gdy Związek Radziecki zmagał się z poważnym problemem w swojej doktrynie wojennej.
Kiedy druga wojna światowa osiągnęła swoje apogeum, radzieckie siły powietrzne dysponowały imponującą liczbą samolotów przekraczającą piętnaście tysięcy maszyn bojowych. Jednak prawie wszystkie z nich były myśliwcami i bombowcami taktycznymi, przeznaczonymi do wspierania wojsk lądowych. Stalin z zazdrością obserwował, jak amerykańskie i brytyjskie bombowce strategiczne zamieniają niemieckie miasta w zgliszcza, latając na wysokościach niedostępnych dla obrony przeciwlotniczej i przenosząc tony bomb na odległości tysięcy kilometrów. Tymczasem jedynym radzieckim bombowcem zdolnym do podobnych misji był przestarzały P E osiem, którego konstrukcja pochodziła jeszcze z lat trzydziestych, a cała flota tych maszyn liczyła zaledwie około trzydziestu sztuk. Te nieliczne samoloty nie były w stanie przeprowadzać skutecznych nalotów strategicznych na Niemcy, co oznaczało, że Związek Radziecki pozostawał daleko w tyle za swoimi zachodnimi sojusznikami w tej kluczowej dziedzinie.
Radziecki dyktator po raz pierwszy usłyszał o legendarnym bombowcu B dwadzieścia dziewięć Superforteca od amerykańskiego asa lotniczego Eddie Rickenbackera, który odwiedził Związek Radziecki w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Rickenbacker opisywał niezwykłe możliwości tego samolotu z takim entuzjazmem, że Stalin natychmiast zapragnął posiadać tę maszynę w swoim arsenale. Amerykański bombowiec był rewolucyjny pod każdym względem, posiadając hermetyczne kabiny załogi umożliwiające loty na ekstremalnych wysokościach, zaawansowane systemy radarowe i nawigacyjne, zdalnie sterowane wieżyczki strzeleckie oraz konstrukcję ze stopów aluminium, która łączyła wytrzymałość z niezwykłą lekkością.
B dwadzieścia dziewięć mógł przenosić ponad dziewięć ton bomb na odległość przekraczającą pięć tysięcy kilometrów, osiągając przy tym wysokość ponad dziesięć tysięcy metrów, gdzie żaden ówczesny myśliwiec nie mógł go dosięgnąć. Stalin wielokrotnie zwracał się do Amerykanów z prośbą o dostarczenie ponad stu dwudziestu bombowców B dwadzieścia dziewięć w ramach programu Lend-Lease, który zapewniał Związkowi Radzieckiemu broń i zaopatrzenie niezbędne do walki z Niemcami. Jednak za każdym razem jego prośby były grzecznie, ale stanowczo odrzucane, ponieważ amerykańscy urzędnicy doskonale zdawali sobie sprawę, że Związek Radziecki staje się coraz bardziej wrogi wobec Zachodu i nie zamierzali dzielić się swoją najpotężniejszą bronią z potencjalnym przeciwnikiem. Stalin był wściekły z powodu tych odmów, ale nie mógł zrobić nic, aby zmusić Amerykanów do zmiany zdania, przynajmniej do pewnego momentu. Los miał jednak własne plany i dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wydarzyło się coś, co zmieniło bieg historii. Bombowiec B dwadzieścia dziewięć o nazwie Ramp, dowodzony przez kapitana Howarda Jarrella, wracał z udanego nalotu na okupowaną przez Japończyków Mandżurię, gdy nagle zaczęły się poważne problemy z instalacją elektryczną. Załoga znalazła się w desperackiej sytuacji, ponieważ samolot tracił systemy jeden po drugim, a do najbliższej amerykańskiej bazy było zbyt daleko. Kapitan Jarrell musiał podjąć błyskawiczną decyzję i wybrał jedyną opcję, która dawała szansę na przeżycie, kierując swój uszkodzony bombowiec w stronę radzieckiego portu Władywostok.
Lądowanie kapitana Jarrella we Władywostoku było dopiero początkiem niesamowitego ciągu wydarzeń, który miał na zawsze zmienić układ sił w powojennym świecie. Radzieccy żołnierze natychmiast otoczyli amerykański bombowiec, który wylądował na ich lotnisku bez żadnego ostrzeżenia, a załoga została uprzejmie, ale stanowczo poproszona o opuszczenie maszyny i udanie się na przesłuchanie. Kapitan Jarrell i jego ludzie byli przekonani, że to tylko tymczasowa formalność i że wkrótce wrócą do swojej jednostki wraz z samolotem. Jednak nie mogli się bardziej mylić w swoich przewidywaniach.
Rosjanie traktowali Amerykanów poprawnie, zapewniając im zakwaterowanie i wyżywienie, ale jednocześnie nie pozwalali im zbliżać się do ich własnego bombowca, który został natychmiast otoczony kordonem i poddany szczegółowym oględzinom przez radzieckich inżynierów. Niemal cztery miesiące później, podczas nalotu na japońskie miasto Omura na wyspie Kyushu, kolejny B dwadzieścia dziewięć doświadczył poważnych problemów technicznych, które zmusiły załogę do poszukiwania awaryjnego miejsca lądowania. Ten bombowiec nosił dumną nazwę General H H Arnold Special, nadaną na cześć generała H P Arnolda, który był patronem całego programu B dwadzieścia dziewięć i szefem amerykańskich sił powietrznych. Załoga tego samolotu również skierowała się w stronę Władywostoku, ponieważ był to najbliższy dostępny port lotniczy poza zasięgiem japońskiej obrony przeciwlotniczej. Wkrótce potem trzeci bombowiec o nazwie Ding Hao musiał awaryjnie lądować w dokładnie tym samym miejscu po ataku na cele w Japonii, a kilka dni później czwarty samolot, Kate Paomat drugi, rozbił się podczas próby lądowania, doznając poważnych uszkodzeń, ale zachowując większość swojej struktury w stanie umożliwiającym analizę.
Stalin nie mógł uwierzyć w swoje szczęście, ponieważ los podarował mu cztery egzemplarze najpotężniejszego bombowca świata, dokładnie tej maszyny, której Amerykanie konsekwentnie odmawiali mu przez lata. Radziecki dyktator natychmiast wydał rozkaz, aby żaden z tych samolotów nie opuścił terytorium Związku Radzieckiego pod żadnym pozorem, bez względu na konsekwencje dyplomatyczne. Amerykanie rozpoczęli intensywne naciski na Moskwę, domagając się natychmiastowego zwrotu swoich bombowców i załóg, jednak Stalin miał przygotowaną wymówkę, która była równie bezczelna co skuteczna. Radziecki przywódca argumentował, że musi zatrzymać amerykańskie samoloty, aby nie naruszyć paktu o neutralności, który Związek Radziecki podpisał z Japonią w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Według tej pokrętnej logiki zwrot bombowców używanych do ataków na Japonię mógłby zostać uznany za akt wrogi wobec Tokio i wciągnąć Związek Radziecki w wojnę na Pacyfiku. Amerykańscy dyplomaci doskonale wiedzieli, że to absurdalna wymówka, ponieważ Związek Radziecki mógł po prostu przekazać samoloty dyskretnie, bez rozgłosu, jednak nie mieli żadnych środków nacisku, które zmusiłyby Stalina do ustępstw. Stany Zjednoczone desperacko potrzebowały Związku Radzieckiego jako sojusznika w wojnie z Japonią i nie mogły ryzykować zerwania stosunków z Moskwą z powodu kilku samolotów, nawet jeśli były to najbardziej zaawansowane bombowce w ich arsenale. Stalin doskonale zdawał sobie sprawę z tej sytuacji i wykorzystywał ją bez skrupułów, wiedząc, że Amerykanie nie są w stanie zmusić go do niczego.
Kwestia załóg była jednak bardziej delikatna, ponieważ Stalin nie mógł trzymać amerykańskich lotników w niewoli bez narażania się na poważne konsekwencje polityczne.
W sumie ponad trzystu amerykańskich pilotów i członków załóg znajdowało się pod radziecką kontrolą, zatrzymanych po różnych incydentach lotniczych nad terytorium Związku Radzieckiego.
Pod presją Waszyngtonu Stalin zgodził się na ich repatriację, ale pod warunkiem, że odbędzie się ona na jego własnych zasadach i w sposób, który pozwoli mu wyciągnąć maksymalne korzyści z tej sytuacji. Amerykańscy lotnicy zostali przetransportowani z Syberii do Azji Środkowej, a następnie przekazani na terytorium kontrolowane przez Brytyjczyków w Iranie, skąd mogli wrócić do swoich jednostek. Jednak zanim którykolwiek z nich opuścił Związek Radziecki, każdy członek załogi został poddany szczegółowym przesłuchaniom przez radzieckich oficerów wywiadu. Pytania dotyczyły każdego aspektu funkcjonowania bombowca B dwadzieścia dziewięć, od obsługi systemów nawigacyjnych po procedury konserwacji silników. Każdy lotnik był pytany o swoją konkretną rolę na pokładzie samolotu i o to, jak działały systemy, za które był odpowiedzialny. Rosjanie chcieli wiedzieć wszystko o hermetycznych kabinach załogi, o zdalnie sterowanych wieżyczkach strzeleckich, o radarze i systemach łączności, o procedurach bombardowania i nawigacji na duże odległości. Ta praktyka nie była niczym nowym w radzieckiej polityce, ponieważ od czasu słynnego nalotu Doolittla w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku każdy aliancki pilot lądujący na terytorium kontrolowanym przez Związek Radziecki był poddawany podobnym przesłuchaniom. Amerykanie protestowali przeciwko przetrzymywaniu ich samolotów, wysyłając kolejne noty dyplomatyczne z żądaniem natychmiastowego zwrotu bombowców. Jednak Stalin pozostawał niewzruszony na wszystkie argumenty.
Radzieccy urzędnicy odpowiadali z kamiennymi twarzami, że samoloty nie są w stanie technicznym pozwalającym na bezpieczny przelot i że potrzebują rozległych napraw przed ewentualnym zwrotem. To była oczywiście kolejna bezczelna wymówka, ponieważ przynajmniej trzy z czterech bombowców były w pełni sprawne i mogły natychmiast wystartować w drogę powrotną do amerykańskich baz. Jednak prawdziwy powód zatrzymania samolotów był zupełnie inny i Stalin nawet nie próbował go ukrywać przed swoimi najbliższymi współpracownikami, ponieważ w jego umyśle już kiełkował plan, który miał zmienić globalny układ sił na nadchodzące dziesięciolecia.
Jeszcze zanim amerykańskie bombowce wylądowały na radzieckim terytorium, Stalin doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że jego kraj potrzebuje własnego bombowca strategicznego dalekiego zasięgu, który mógłby konkurować z zachodnimi mocarstwami. W związku z tym radziecki dyktator osobiście wybrał najwybitniejszego konstruktora lotniczego w kraju, Andrieja Nikołajewicza Tupolewa, i powierzył mu zadanie stworzenia nowego samolotu oznaczonego kryptonimem Projekt sześćdziesiąt cztery.
Tupolew rozpoczął wstępne prace projektowe w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, jednak szybko napotkał ogromne trudności, ponieważ projektowanie tak zaawansowanego bombowca od podstaw wymagało lat badań i doświadczeń, których radzieckie lotnictwo po prostu nie posiadało. Postępy były minimalne i Stalin zaczynał tracić cierpliwość, jednak los wkrótce rozwiązał ten problem w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. Kiedy na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku stało się jasne, że Związek Radziecki ma w swoich rękach cztery prawdziwe bombowce B dwadzieścia dziewięć, Stalin natychmiast zmienił swoje rozkazy dla Tupolewa. Zamiast projektować nowy samolot od podstaw, radziecki konstruktor otrzymał polecenie stworzenia dokładnej kopii amerykańskiego bombowca, odwzorowanej w każdym najmniejszym detalu. Stalin był bezwzględnie jasny w swoich instrukcjach i ostrzegł Tupolewa oraz cały jego zespół, że nawet najmniejsze odchylenie od oryginału może skończyć się rozstrzelaniem odpowiedzialnych za nie osób. Radziecki dyktator nie żartował z takimi groźbami, ponieważ wielu wybitnych inżynierów i naukowców trafiło już do łagrów lub przed pluton egzekucyjny za znacznie mniejsze przewinienia.
Trzy sprawne bombowce zostały przetransportowane na lotnisko Izmaiłowo pod Moskwą, gdzie przekazano je sześćdziesiątemu piątemu Pułkowi Lotniczemu do zadań specjalnych. Marszałek lotnictwa Aleksandr Gołowanow osobiście przeprowadził szczegółową inspekcję maszyn, aby ocenić, czy stworzenie ich repliki jest w ogóle możliwe przy użyciu zasobów dostępnych dla radzieckiego przemysłu. Jednocześnie admirał Nikołaj Kuzniecow, ludowy komisarz do spraw marynarki wojennej i dowódca floty radzieckiej, otrzymał rozkaz rozpoczęcia prób w locie z wykorzystaniem pierwszego bombowca, który wylądował na radzieckim terytorium. Kuzniecow wybrał do tego zadania podpułkownika Siemiona Borisowicza Rydałowa, doświadczonego pilota i inżyniera, który posiadał niezwykle cenną umiejętność, ponieważ mówił płynnie po angielsku i mógł bezpośrednio korzystać z amerykańskich instrukcji obsługi oraz dokumentacji technicznej znalezionej na pokładach przejętych samolotów. Rydałow i jego zespół spędzili tygodnie na studiowaniu każdego systemu bombowca, przygotowując szczegółowe raporty o hermetycznych kabinach załogi, instrumentach radarowych, systemach elektronicznych oraz zastosowaniu lekkich stopów aluminiowych w konstrukcji płatowca. Wszystkie te informacje były natychmiast przekazywane Tupolewowi, który musiał teraz zmierzyć się z najtrudniejszym zadaniem w swojej karierze. Program kopiowania otrzymał oficjalną nazwę B cztery, co było skrótem od słów bombowiec czterosilnikowy i stał się absolutnym priorytetem dla całego radzieckiego przemysłu.
Pierwszym i najbardziej fundamentalnym problemem okazała się różnica między systemem metrycznym używanym w Związku Radzieckim a systemem imperialnym stosowanym w Stanach Zjednoczonych.
Amerykanie mierzyli wszystko w calach, stopach i funtach, podczas gdy radzieccy inżynierowie pracowali w centymetrach, metrach i kilogramach. Ta pozornie prosta różnica stworzyła koszmarnie skomplikowaną sytuację, ponieważ każdy pojedynczy element konstrukcji musiał zostać indywidualnie przeanalizowany i przeliczony na jednostki metryczne. Problem pogłębiał się przy elementach aluminiowych tworzących szkielet płatowca, ponieważ każda część musiała być zbadana pod kątem jej wymagań wytrzymałościowych, a następnie odtworzona z dostępnych w Związku Radzieckim materiałów o odpowiednich parametrach. Tupolew podjął decyzję o podziale czterech bombowców według ich przyszłych funkcji w programie kopiowania. Samolot General H H Arnold Special został wybrany do całkowitego demontażu, ponieważ nosił imię patrona programu B dwadzieścia dziewięć i wydawał się najbardziej reprezentatywnym egzemplarzem. Bombowiec Ramp miał kontynuować służbę jako platforma testowa do prób w locie, pozwalając radzieckim pilotom na zdobycie doświadczenia w obsłudze tego typu maszyny. Ding Hao został uziemiony jako zapasowy egzemplarz referencyjny, do którego inżynierowie mogli się odwoływać w przypadku jakichkolwiek wątpliwości podczas procesu kopiowania. Uszkodzony Kate Paomat drugi miał służyć jako źródło części zamiennych i materiałów do badań laboratoryjnych. Tysiące techników i inżynierów zostało zaangażowanych w proces tworzenia idealnych replik nawet najmniejszych elementów amerykańskiego bombowca, włącznie z każdą pojedynczą śrubką i nitkiem.
Radzieccy metalurdzy musieli przeprowadzić analizy chemiczne wszystkich materiałów użytych w konstrukcji B dwadzieścia dziewięć, aby określić dokładny skład stopów aluminium i innych metali, a następnie opracować technologię ich produkcji w radzieckich zakładach. Tupolew i przedstawiciele rządu osobiście nadzorowali jakość każdego wyprodukowanego elementu, sprawdzając, czy jest on w pełni kompatybilny z pozostałymi częściami konstrukcji. Stalin zmobilizował dosłownie cały przemysł Związku Radzieckiego do realizacji tego jednego projektu, który stał się monumentalnym wysiłkiem dla całego narodu i pochłaniał ogromne zasoby materialne oraz ludzkie. Jednym z najbardziej skomplikowanych aspektów całego przedsięwzięcia okazało się odtworzenie zaawansowanej elektroniki, radarów i systemów nawigacyjnych, które czyniły amerykański bombowiec tak skutecznym w swoich misjach bojowych. B dwadzieścia dziewięć był wyposażony w najnowocześniejsze urządzenia elektroniczne swojej epoki, włącznie z radarem A N A P Q trzynaście, umożliwiającym precyzyjne bombardowanie przez chmury, oraz systemem zdalnego sterowania wieżyczkami strzeleckimi, który pozwalał jednemu strzelcowi kontrolować kilka stanowisk ogniowych jednocześnie.
Radziecka elektronika była znacznie mniej zaawansowana od amerykańskiej, jednak Tupolew i jego zespół zdołali odtworzyć większość tych systemów poprzez żmudne kopiowanie każdego obwodu i każdego elementu, wykorzystując przy tym wszystkie dostępne zasoby radzieckiego przemysłu elektronicznego. Stalin wyznaczył Tupolewowi nieprzekraczalny termin dwóch lat na ukończenie pierwszego egzemplarza nowego bombowca, co oznaczało, że prace musiały postępować w zawrotnym tempie, bez względu na pojawiające się trudności techniczne. Jednak nawet pod groźbą najsurowszych konsekwencji, niektórych elementów po prostu nie dało się skopiować w identycznej formie, ponieważ radziecki przemysł nie dysponował odpowiednimi technologiami lub materiałami. W tych przypadkach Tupolew musiał szukać akceptowalnych zamienników, które nie naruszałyby ogólnej koncepcji samolotu, ale pozwalałyby na jego ukończenie w wyznaczonym terminie. Po serii trudnych rozmów ze Stalinem i przedstawicielami władz, konstruktor uzyskał wreszcie zgodę na wprowadzenie pewnych modyfikacji w obszarach, gdzie bezpośrednie kopiowanie było technicznie niemożliwe.
Pierwszą i najważniejszą zmianą była kwestia silników, ponieważ amerykański Wright R trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt był jednym z najbardziej zaawansowanych silników lotniczych tamtej epoki i jego dokładne odtworzenie przekraczało możliwości radzieckiego przemysłu w tak krótkim czasie. Tupolew zaproponował zastosowanie rodzimego silnika Szwiecow A S siedemdziesiąt trzy T K, który miał podobne parametry mocy i mógł być produkowany w radzieckich zakładach bez konieczności tworzenia całkowicie nowych linii produkcyjnych. Ten czternastocylindrowy silnik gwiazdowy rozwijał moc około dwóch tysięcy trzystu koni mechanicznych i choć różnił się od amerykańskiego odpowiednika w wielu szczegółach konstrukcyjnych, zapewniał wystarczającą wydajność do napędzania ciężkiego bombowca. Drugą istotną modyfikacją było uzbrojenie obronne samolotu. Amerykańskie bombowce były wyposażone w karabiny maszynowe kalibru dwanaście i siedem milimetrów, które były standardowym uzbrojeniem lotnictwa Stanów Zjednoczonych. Radziecki przemysł zbrojeniowy nie produkował jednak takiej amunicji na dużą skalę, a przestawianie całych linii produkcyjnych byłoby zbyt kosztowne i czasochłonne. W związku z tym Tupolew otrzymał zgodę na zastąpienie amerykańskich karabinów maszynowych radzieckimi działkami automatycznymi kalibru dwadzieścia trzy milimetry, które były standardowym wyposażeniem radzieckiego lotnictwa i mogły wykorzystywać istniejące zapasy amunicji. Ta zmiana miała dodatkową zaletę w postaci zwiększonej siły ognia, ponieważ radzieckie działka strzelały cięższymi pociskami o znacznie większej sile niszczącej niż amerykańskie karabiny maszynowe.
Systemy nawigacyjne również wymagały pewnych modyfikacji, ponieważ niektóre amerykańskie instrumenty były zbyt skomplikowane do dokładnego skopiowania w dostępnym czasie. Radzieccy inżynierowie musieli opracować własne rozwiązania, które spełniały te same funkcje, ale wykorzystywały dostępne komponenty i technologie.
Mimo tych kompromisów, ogólna koncepcja samolotu pozostała wierna amerykańskiemu oryginałowi, a Tupolew dokładał wszelkich starań, aby każde odstępstwo od wzorca było starannie przemyślane i nie wpływało negatywnie na osiągi maszyny. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku pierwszy pełnowymiarowy model nowego bombowca był wreszcie gotowy do prezentacji władzom. Samolot otrzymał oficjalne oznaczenie Tupolew T U cztery i był niemal idealną kopią amerykańskiego B dwadzieścia dziewięć z wyjątkiem wspomnianych modyfikacji silników i uzbrojenia. Wizualnie jedyną zauważalną różnicą były czerwone gwiazdy na skrzydłach i kadłubie zamiast amerykańskich oznaczeń oraz cztery lufy radzieckich działek wystające z wieżyczek strzeleckich. Równolegle z pracami nad bombowcem Tupolew rozpoczął projektowanie T U siedemdziesiąt, pasażerskiej wersji samolotu, która miała wykorzystywać tę samą konstrukcję płatowca do celów cywilnego transportu lotniczego. Pierwszy kompletny egzemplarz T U cztery został ukończony w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kilka miesięcy przed upływem dwuletniego terminu wyznaczonego przez Stalina. Radziecki dyktator był zachwycony, że jego przemysł zdołał skopiować najpotężniejszy bombowiec świata w tak krótkim czasie i natychmiast wydał rozkazy rozpoczęcia seryjnej produkcji oraz intensywnego szkolenia załóg.
Kolejne egzemplarze bombowca schodziły z linii produkcyjnych w następnych miesiącach, a radzieckie lotnictwo przygotowywało się do wielkiej premiery, która miała pokazać światu nową potęgę Związku Radzieckiego. Moskiewskie pokazy lotnicze w sierpniu tego samego roku miały stać się sceną dla spektakularnej demonstracji, której nikt na Zachodzie się nie spodziewał. Zachodni atasze wojskowi zgromadzeni na trybunach moskiewskiego lotniska Tuszino w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku początkowo nie zdawali sobie sprawy z tego, czego są świadkami. Kiedy trzy ogromne bombowce pojawiły się nad polem lotniczym, amerykańscy oficerowie wymieniali między sobą zdziwione spojrzenia, ponieważ sylwetki tych maszyn były im doskonale znane z własnych baz lotniczych. Przez chwilę niektórzy z nich sądzili, że patrzą na przejęte egzemplarze B dwadzieścia dziewięć, które Stalin po prostu przemalował i postanowił zaprezentować publiczności w ramach propagandowego spektaklu. Jednak pojawienie się czwartego samolotu w tej samej formacji było momentem, który wywołał prawdziwy szok wśród wszystkich zachodnich obserwatorów, ponieważ Stany Zjednoczone straciły na radzieckim terytorium tylko trzy sprawne bombowce, co oznaczało, że czwarty musiał zostać wyprodukowany przez radziecki przemysł.
Wiadomość o radzieckim bombowcu strategicznym rozprzestrzeniła się błyskawicznie wśród zachodnich służb wywiadowczych, które natychmiast rozpoczęły gorączkowe analizy sytuacji. Eksperci wojskowi byli początkowo podzieleni w swoich ocenach, ponieważ niektórzy nie wierzyli, że Związek Radziecki mógł w tak krótkim czasie skopiować najbardziej zaawansowany samolot świata. Inni argumentowali, że to, co zobaczyli na niebie nad Tuszino, mogło być tylko makietą lub pojedynczym prototypem bez rzeczywistych zdolności bojowych. Jednak w miarę napływania kolejnych informacji stawało się jasne, że Związek Radziecki rzeczywiście uruchomił masową produkcję kopii amerykańskiego bombowca i że ta produkcja postępuje w zastraszającym tempie.
Organizacja Paktu Północnoatlantyckiego nadała nowemu radzieckiemu bombowcowi kryptonim Bull, co w języku angielskim oznacza byka i miało symbolizować brutalną siłę tej maszyny. Zachodni analitycy byli szczególnie zaniepokojeni implikacjami strategicznymi pojawienia się Tu cztery w radzieckim arsenale, ponieważ ten bombowiec dawał Stalinowi możliwości, których wcześniej nie posiadał. Po raz pierwszy w historii Związek Radziecki dysponował samolotem zdolnym do przenoszenia ciężkich ładunków na odległości przekraczające pięć tysięcy kilometrów, co oznaczało, że każde miasto w Europie Zachodniej znajdowało się teraz w zasięgu radzieckich bombowców. Co więcej, z odpowiednich baz na Syberii Tu cztery mógł teoretycznie dosięgnąć nawet niektórych celów na terytorium Stanów Zjednoczonych, choć taka misja byłaby prawdopodobnie lotem w jedną stronę. Sytuacja stała się jeszcze bardziej alarmująca, gdy w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Związek Radziecki przeprowadził swoją pierwszą udaną próbę bomby atomowej, niespodziewanie wcześnie kończąc amerykański monopol na broń jądrową. Połączenie radzieckiej bomby atomowej z bombowcem zdolnym do jej przenoszenia na duże odległości stanowiło fundamentalną zmianę w globalnym układzie sił i oznaczało początek nowej ery w stosunkach międzynarodowych. Stany Zjednoczone nie były już jedynym mocarstwem zdolnym do przeprowadzenia atomowego ataku strategicznego, a Europa Zachodnia znalazła się pod bezpośrednim zagrożeniem ze strony radzieckiego arsenału nuklearnego. Tu cztery nigdy nie wziął udziału w rzeczywistych działaniach bojowych, jednak odegrał kluczową rolę w rozwoju radzieckiego programu atomowego jako platforma do testowania broni jądrowej.
W październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku właśnie ten typ bombowca został użyty do zrzucenia trzeciej radzieckiej bomby atomowej podczas testów na poligonie w Semipałatyńsku. Ta próba była szczególnie istotna, ponieważ po raz pierwszy wykorzystano bombę zrzuconą z samolotu zamiast detonowanej na wieży lub platformie naziemnej, co demonstrowało pełną gotowość bojową radzieckiego arsenału nuklearnego. Historia Tu cztery jest niezwykłym świadectwem tego, jak los i determinacja mogą zmienić bieg wydarzeń światowych. Stalin przez lata bezskutecznie próbował uzyskać od Amerykanów bombowce B dwadzieścia dziewięć, napotykając na konsekwentne odmowy ze strony Waszyngtonu, który słusznie obawiał się dzielenia się swoją najpotężniejszą bronią z niepewnym sojusznikiem.
Jednak seria awaryjnych lądowań amerykańskich bombowców na radzieckim terytorium podarowała radzieckiemu dyktatorowi dokładnie to, czego tak bardzo pragnął, i to bez konieczności płacenia jakiejkolwiek ceny. Tupolew i tysiące radzieckich inżynierów dokonali następnie niemal niemożliwego, kopiując jeden z najbardziej zaawansowanych technologicznie samolotów świata w czasie krótszym niż dwa lata, mimo ogromnych różnic technologicznych między przemysłem radzieckim a amerykańskim. Ironia tej historii polega na tym, że Amerykanie nieświadomie wyposażyli swojego przyszłego przeciwnika w broń, która przez następne lata będzie stanowić jedno z głównych zagrożeń dla bezpieczeństwa Zachodu. Cztery uszkodzone bombowce, które ich załogi uważały za bezpowrotnie stracone, stały się fundamentem radzieckiej potęgi lotniczej i pozwoliły Stalinowi osiągnąć strategiczny parytet z Zachodem znacznie szybciej niż ktokolwiek mógł przewidzieć.
Ta historia pokazuje również, że w świecie rywalizacji między mocarstwami nawet pozornie nieistotne wydarzenia mogą mieć konsekwencje wykraczające daleko poza wyobraźnię ich uczestników. A granica między zwycięstwem a porażką bywa czasem niesamowicie cienka i zależna od przypadkowych zbiegów okoliczności. Jeśli spodobała Ci się ta historia i chcesz zobaczyć więcej podobnych opowieści o niesamowitych wydarzeniach z czasów drugiej wojny światowej i zimnej wojny, zostaw proszę łapkę w górę pod tym filmem i napisz w komentarzu, o jakim samolocie lub innym sprzęcie wojskowym chciałbyś usłyszeć następnym razem. Nie zapomnij również zasubskrybować tego kanału i włączyć powiadomienia dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu, który pojawi się na tym kanale w przyszłości.